Jones, we born to die, for real. So I get high just like I'm.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, tego możecie być w 100% pewni. Dzisiaj wyjątkowo witam Was wszystkich, a nie tylko dziewczyny, bo po ostatnich złożonych skargach uświadomiłam sobie, że mężczyźni też tu zaglądają i też mnie oglądają. Dlatego witam Was również w moim gronie serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki filmik projekt Denko. To jest pierwszy tego typu filmik na moim kanale, dlatego ja najpierw opowiem Wam, jak on będzie wyglądał u mnie. No a będzie tu głównie pielęgnacja, trochę mniej kolorówki, więc a nuż mężczyźni znajdą coś ciekawego dla siebie. Także moja propozycja jest taka, że będę Wam pokazywać pusty, zużyty przeze mnie już produkt, opowiadać w kilku słowach, co o nim myślę i później pokazywać, kto wszedł na jego miejsce, że tak powiem. Uważam, że takie filmiki są bardzo dobre, bo zachęcają nas wszystkie i Was do tego, żeby sukcesywnie wykorzystywać swoje kosmetyki, nie gromadzić tego, bo to naprawdę nie ma sensu, potem stoi, psuje się i nie wiadomo co jeszcze, a tak to sukcesywnie zużywamy to, co mamy i zastępujemy to czymś innym. Jeszcze z jakiego powodu te filmiki są ciekawe? Z tego, że niektóre przedmioty nie zasługują ani na miano ulubieńców, ani na miano produktów niezdatnych do ponownego użycia. Tak też pojawią się tu średniaki. No i tyle. Zapraszam na tyle wstępu. Już wiem pewnie, że za długo gadam. To tak od prawej do lewej. Od lewej do prawej. Blondynki, ponoć kobiety, przepraszam, nie generalizuję. Ponoć kobiety zawsze mają z tym problem, która jest prawa, która lewa. A no ja mam, niestety. Pierwsza zużyta przeze mnie rzecz to jest totalnie pusta odżywka z Nivea, Long Repair się nazywa. I ona jest do włosów dłuższych, łamliwych i rozdwajających się, czyli zdecydowanie są to moje włosy. I co mogę powiedzieć? 200 ml, cena około, podejrzewam, 10-13 zł, coś w tych granicach. Na pewno bardzo ładnie pachnie. I powiem Wam, że ja nakładałam tą odżywkę na włosy po umyciu i zostawiałam. Ja każdą odżywkę zostawiam na co najmniej 10 minut. Wtedy jestem pewna, że ona naprawdę w tą strukturę włosa gdzieś tam sobie wejdzie. Albo nie wiem, czy tak jest, ale ja sobie tak wmawiam przynajmniej. I faktycznie ta odżywka była bardzo, bardzo fajna. Włosy gładkie. Nie wiem, czy były ochronione, ale na pewno były dużo gładsze i lśniące. I ja byłam z niej bardzo zadowolona.
Na jej miejsce wchodzi Garnier Fructis, którego użyłam dwa razy, więc nie powiem Wam nic konkretnego o nim. Ale jeżeli to mi się nie sprawdzi, to bardzo prawdopodobne, że wrócę do tego produktu, bo jest całkiem przyzwoity. Może szału nie ma, ale daje radę. Nie żałowałam wydanych na niego pieniędzy. O tak, może tak to podsumuję. Dobra, co dalej? Dalej jest bardzo fajny produkt, naprawdę. To jest Perfecta masło wygładzające do ciała. Moje jest o zapachu marcepanowym. Wygląda ono tak. Totalnie jest puste, coś tam jeszcze można ewentualnie, jak ktoś się pokusi, wydłubać. <clears throat> I co Wam powiem o tym maśle? Puszyście kremowe, no to nie kłóciłabym się. Wygładzające i zmiękczające, bardzo ładnie nawilża, to tyle co mogę powiedzieć. I przepięknie pachnie i zapach bardzo długo się utrzymuje na ciele. Kosztuje też jakieś 10 zł za naprawdę sporą pojemność, 225 ml, czyli jest to jakieś opakowanie. I powiem Wam, że naprawdę jestem z niego zadowolona i bardzo chętnie do niego wrócę. Nawet jak Jacek przyszedł ostatnio, nie, jak kupiłam to masło, to powiedział, że on je przechwytuje, bo tak pięknie pachnie. I bardzo chętnie do niego wrócę i pewnie tak zrobię, ale na chwilę obecną mam jeszcze tutaj taki Nivea i taki jakiś z Avonu, to są lotion, czyli jak to się nazywa? Teraz będzie, że taka wielka jestem lingwistka, że nie umiem. Balsam. To się nazywa balsam. Balsamy nie są zdecydowanie dla mnie tak wygodne jak masła, ale pokazuję Wam, że używam tego, żeby nie było po prostu projekt denko. Ja coś czuję, że jestem strasznie nieogarnięta, jak mówię. Co dalej? Dalej też świetny produkt. Jakoś z większości z nich jestem bardzo zadowolona. I to jest Nivea Lemon and Oil, czyli żel pod prysznic zawierający olejek. To nie jest zwykły żel, tylko po prostu zawiera olejek i oraz, uwaga, rozpieszczające perełki olejku. To są, to nie, przepraszam, to nie był olejek. To były rozpieszczające perełki olejku. Po prostu, no na pewno czytając to, co jest napisane na opakowaniu, bardziej nas to zachęca. I orzeźwiający zapach trawy cytrynowej. Zapach naprawdę też na plus, długo się na ciele utrzymuje i bardzo ładnie nawilża. Po prostu chodzi o to, że nie tylko myje, ale też nawilża poprzez zawarte w nim olejki. I ja teraz będę chciała wypróbować na pewno ten produkt z Nivea pomarańczowy, który jest samym olejkiem do mycia.
Który zachwalała Niesia i chyba dziewczyny z Due Donne, więc ja na pewno się pokuszę o to. Dobra. Co mam tutaj dalej dla Was przygotowane? Wszystko mi leci. Dalej mam przygotowane żele do twarzy i właśnie udało mi się po bardzo długim czasie skończyć Vichy Normaderm. Puściutki totalnie. I w tym samym czasie używałam też czasem na zmianę, jeszcze używam czegoś, ale to już inna bajka. Używałam na zmianę tego Effaclar, który też już jest pusty, więc to wszystko idzie do kosza, z tego wszystkiego cieknie woda. Vichy, o Effaclarze mówić nie będę, bo wy na pewno wiecie, jak ja bardzo jestem za tym produktem. A to nie wiem. Nie wiem, bo Katosu tak bardzo go zachwalała, a ja powiem Wam, jest spoko, ale szału mi nie robi. To fajnie zmywa buzię, radzi sobie też tam z resztkami makijażu, ale żeby to była jakaś wybitna, słuchajcie, usuwa zanieczyszczenia i nadmiar sebum, dogłębnie odblokowuje pory. No to nie wiem, czy tak jest faktycznie. Moja skóra jest problematyczna i te problemy, chociaż tego używam, dalej są, więc nie wiem, szału nie robi, a Effaclar w przeciwieństwie do tego robi. Ale jak się wkopałam, kupiłam kiedyś dwupak i teraz sukcesywnie muszę zużywać kolejny, no bo mam, to zużyję. Bo nie jest tragiczny. Dobra. Dobra, po każdym produkcie mówię dobra, pewnie to jest wkurzające. Kolejny genialny produkt to jest Bourjois płyn micelarny, który też jest całkowicie pusty. I moim zdaniem on jest tutaj chyba najlepszym produktem z tego, co pokazuję. Dlaczego? Dlatego, że jego cena też jest śmiesznie niska, to jest jakieś 13 zł, czasem 10 może się zdarzyć. I to jest produkt zdecydowanie dorównujący Biodermie. Nie wiem, wydaje mi się, że nie znajdę tak idealnego płynu micelarnego jak Bioderma, gdzie za każdym przyłożeniem płatka zmyje i usunie mi wszystko, ale on nie radzi sobie wcale dużo gorzej. Nie jest to to samo, znaku równości bym między nimi nie postawiła, ale nie radzi sobie gorzej, a różnica w cenie jest po prostu kolosalna. Dlatego jeżeli szukacie czegoś fajnego, to ja polecam to. Ja zamieniłam to na to, nie chwalicie tego, ja to testuję. Co prawda wylałam pół butelki, bo taka Aśka jest właśnie zdolna, ale myślę, że na testy wystarczy.
Dalej zużyłam zmywacz do paznokci z Isany, to jest ten z Rossmanna i na pewno przy nim zostanę, bo on jest dla mnie najlepszy. Ten ciasteczkowy potwór, ciasteczkowy z Biedronki wcale mi nie odpowiada, dlatego to jest najlepszy w swojej kategorii produkt. Muszę Was trochę pozagadywać, bo nie będę tylko o kosmetykach gadać. Nikt mi dzisiaj tutaj nie wchodzi, nikt mi dzisiaj tutaj nie przeszkadza, to ja muszę trochę się powygłupiać, bo mam taki dobry humor. <laughs> Dalej zużyłam szampon dla dzieci. A ja szamponu dla dzieci używam do mycia pędzli. I co tu więcej mówić, on bardzo dobrze się sprawdza, pięknie wypłukuje brud z pędzli, a przy tym nie zauważyłam w ogóle jakkolwiek, żeby niszczył włosie, żeby włosie było twardsze albo coś w tym stylu. Pędzle zawsze są tak samo mięciutkie i bardzo dobrze wyprane, także mi nie potrzeba do mycia pędzli niczego więcej. I polecam Wam również ten produkt. Zobaczcie, że to jest produkt rossmannowski i też kosztuje naprawdę grosze. Dobra. Dalej, dalej, jeszcze coś tu pielęgnacja jest przez chwilę i kilka kolorówki, a już to długo nie potrwa, wytrzymacie. Zaraz będę tak zjechana. Są trzy produkty, trzy kremy. Pierwszy to jest Clinique Dramatically Different Moisturizing Lotion. Krem o zabójczo trudnej nazwie. Produkt spoko. Fajnie nawilża, ale powiem Wam, że jakoś też mnie nie powalił, nie urzekł jakoś szczególnie. Właśnie wsadziłabym go do takiej kategorii średniak. Ja go ponownie już nie kupię, bo cena jest zdecydowanie wysoka, a jakoś tak, no, może być, zużyłam, fajnie było, a fajnie, ale nie wiem, nic szczególnego Wam o nim nie powiem, bo co? Bo po prostu nawilżał, jak miał nawilżać, ale jakiegoś też Wam powiem, że z drugiej strony dramatically different to nie zauważyłam. Dalej jest Effaclar Duo. U mnie wszystkie kremy wyciągają. Wyglądają tak, bo ja po prostu zużywam wszystko do ostatniej kropli, bo nie ma co marnować. To jest produkt mój topowy, tak jak ten, dlatego ja się nie będę rozwodzić, wy wiecie, że ja to uwielbiam i już zauważyłam, że odstawiłam ten produkt i jakiś czas go nie używam i już tu mi się pojawiły jakieś wypryski, tu mi się pojawiły, dlatego ja chyba po prostu nie mogę się z nim rozstawać, muszę go używać, koniec, kropka i bojna. I dalej jest ostatni kremik, wygląda tak, to jest Bioderma Sebium Hydra, ja go używam na noc, to jest krem na noc, krem nawilżający.
No i powiem Wam, że postawiłabym go tak z tym Clinique'iem. Ale on już lepiej moim zdaniem nawilża, bo faktycznie rano się budzimy i ta skóra jest bardzo dobrze nawilżona. Ładnie też ten krem pachnie, ten na przykład nie pachnie. A ten bardzo ładnie pachnie i fajnie nawilża, no i tyle. Nie wiem, czy powinnam oczekiwać czegoś więcej od kremu na noc, żeby, nie wiem, skoro jest nawilżający, to powinien nawilżać, tak? A ja nie wiem, czego ja oczekuję. Żebym wstawała rano i moja skóra była piękna, lśniąca i nie wiem jaka, nie wiem, piękna i lśniąca i żebym wychodziła na ulicę i tryskała energią i żeby wszyscy się oglądali za mną. Chyba tego oczekuję. Póki co zastępuję go kremem z Synergen. Nie wiem, skąd ten krem u mnie się wziął. Prawdopodobnie kupiłam go kiedyś w Niemczech i to jest raczej bardziej niż prawdopodobne, bo jest na nim napisane Nachtcreme. No dobra, może wiecie co, ja się nie będę... Reine hat muss kein Traum bleiben. No właśnie, to ja też przeżywam traumę z pryszczami i to też jest na pryszcze, także zobaczymy. No nie chcę tego wyrzucać, więc to zużyję. Boże, Aśka, ile ty gadasz. Zamiast tych dwóch kremów na dzień, które Wam przed chwilą pokazałam, czyli Clinique i Effaclar, teraz jestem przy testowaniu matującego kremu na dzień z Nivea i wykorzystywaniu jeszcze czegoś, co tu mam, Light Moisture z Avon. Po prostu no nie wiem, skąd mam tyle tych produktów. Dlatego trzeba się wszystkiego pozbyć. Zaraz Wam pokażę po prostu, jaką górę pustych butelek wyrzucę. Znaczy sami widzieliście, to będę szczęśliwa z tego powodu. Dalej w projekcie Denko są dwa podkłady, ale nie wiem, czy w ogóle jest sens o nich mówić, bo to jest ten Manhattan Powder Matte Finish i o nim już słyszeliście milion pochwał. Proszę wrócić do jakiegokolwiek wcześniejszego, z ostatniego okresu filmiku kosmetycznego, to na pewno będzie coś o nim. I Bourjois Healthy Mix, który również sobie bardzo chwalę. Stara recenzja jest gdzieś na blogu, moja opinia o nim się nie zmieniła. Ja w ogóle tego bloga za bardzo nie prowadzę, ale stara recenzja tam jest. I teraz jeszcze dwie ostatnie rzeczy już, uff, na szczęście. Maskara z Petsfy, która się nazywa <laughs> Big Drama, czyli po prostu to jest idealna nazwa opisująca mnie, bo ja też jestem po prostu taka chodząca Big Drama. Produkt jeszcze na początku był fajny, faktycznie robił długie rzęsy, wydłużał je i pogrubiał. No Big Dramy to nie było, na pewno, to efekt sztucznych rzęs nie był. No ale tak, no fajnie, tak na co dzień do pracy sobie posmarować. Pomalować i iść, to dawał radę. Z czasem zaczął szybko wysychać i później już Im bardziej zaczął wysychać, tym był do niczego. Pewnie nie ma do niego dostępu w Polsce, ale nawet mieszkając w Niemczech nie kupiłabym go drugi raz. Oczywiście, jak wiecie, teraz jest generalnie, teraz używam Big Volume Lash z Eveline i They Are Real z Benefita. I teraz ostatni produkt to jest Top Coat. Ten z NYC Quick Drying Top Coat. On, jeszcze coś go tutaj trochę jest, ale on jest gęsty bardzo, już się go nie da używać, ale ja już mam go bardzo długo, więc ma takie prawo. I co? I to jest genialny produkt. On w Pepco kosztuje 6 czy 5 zł, czy ile tam, około 5-6. I pomalujemy nim wierzchnią warstwę i naprawdę przedłuża trwałość lakieru, a do tego bardzo szybko wysychają paznokcie. Mam zawsze problem, że jestem niecierpliwa. Pomaluję, a potem już chcę iść robić milion rzeczy i zawsze sobie dotknę tych paznokci. I teraz jest do Was pytanie. Co mam kupić zamiast tego? Bo nie wiem, nie chce mi się jechać do Pepco, nie mam po drodze, nie wiem, czy to tam będzie. Potrzebuję top coatu, który fajnie przedłuża trwałość lakieru i który właśnie pomaga w wysychaniu. Także jeżeli macie jakieś swoje propozycje, swoje typy, to ja chętnie poczytam sobie. No i tyle chyba. I dziękuję wszystkim dziewczynkom i chłopcom, którzy zechcieli poświęcić swój czas na obejrzenie mnie. I oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze, jakie się pojawiają, a ostatnio pojawiają się bardzo przemiłe, zwłaszcza do mojego piątkowego outfitu. Bardzo pochlebnie i przyjaźnie go przyjęliście i znowu moją figurę. Ja nie wiem, o co wam chodzi, bo ja nic nie robię, a tu ciągle coś mi takie miłe rzeczy piszecie. Impreza na pewno była udana, bardzo była piątkowa impreza udana, sobotnia zresztą też. Wszyscy moi znajomi wiedzą, o czym mówię i pozdrawiam ich serdecznie. A Was pozdrawiam też równie serdecznie i do zobaczenia za niedługo. I jeszcze jakbyście mieli jakąś konkretną propozycję jakiegoś filmiku, to też chętnie posłucham.